Dzień dobry Państwu. Dziękuję Państwu za przybycie tutaj w Warszawie pod ten pomnik znany chyba wszystkim naszym rodakom, jakże wymowny, znany jako Golgota Wschodu. Dzisiaj obchodzimy osiemdziesiątą piątą rocznicę sowieckiej napaści na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Przypomnę, pierwszego września trzydziestego dziewiątego roku, osiemdziesiąt pięć lat temu, zostaliśmy znienacka napadnięci przez trzecią Rzeszę Niemiecką. Rozpoczęła się druga wojna światowa. Nie wszyscy jeszcze wtedy wiedzieli, że na mocy tajnych protokołów do paktu Ribbentrop-Mołotow tak naprawdę Sowieci z hitlerowskimi Niemcami, Hitler ze Stalinem podzielili Polskę, w istocie dokonując jej czwartego rozbioru, i pełna realizacja tego planu nastąpiła właśnie siedemnastego września, kiedy do powoli ogarniających nasze państwo, drugą Rzeczpospolitą, hitlerowskich Niemców, z którymi walczyła wtedy polska armia we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dołączyli Sowieci, zadając cios w plecy Polakom broniącym swojej ojczyzny, atakując od wschodu. I to niestety był ten ostateczny element, który pogrążył tamtą Rzeczpospolitą i doprowadził do upadku naszego państwa, doprowadził do okupacji Polski. To była przez te pierwsze lata drugiej wojny światowej taka właśnie sowiecko-niemiecka okupacja Polski, gdzie ramię w ramię Hitler ze Stalinem tak naprawdę realizowali swoje wspólne interesy aż do czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy to Hitler zdecydował napaść na Związek Sowiecki, kiedy zdecydował, że będzie próbował także opanować i tą część Europy i swojego sojusznika Stalina w ten sposób próbował pognębić. To był kolejny rozdział w drugiej wojnie światowej, ale tamten czas, tamten wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i siedemnastego września to był początek gehenny dla naszego narodu, dla naszego społeczeństwa. Tak jak powiedziałem, do hitlerowskich Niemców dołączyli Sowieci. Tego skutkiem był potem Katyń i mord na polskich oficerach dokonany przez Sowietów. To były setki tysięcy ludzi, którzy stracili dach nad głową, którzy stracili swoje domy, którzy, którym właściwie życie zostało całkowicie zburzone. Zaczęła się straszliwa Golgota Wschodu dla nich, wywózki na Sybir, prześladowania przez Sowietów, przez komunistów sowieckich. To była ta, to były te, te, te najczarniejsze lata w ostatnim stuleciu e, dziejów naszego narodu, które później skutkowały tym, że po drugiej wojnie światowej niestety nie udało nam się zrzucić sowieckiej opresji. Byliśmy za żelazną kurtyną w sowieckiej strefie wpływów do w zasadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a przypomnę, że wojska sowieckie tak naprawdę opuściły Polskę dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. W istocie więc tamta sowiecka agresja na Polskę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, osiemdziesiąt pięć lat temu, wyznaczyła nam długie dziesięciolecia dominacji sowieckiej, komunistycznej na naszych ziemiach i wielkiego nieszczęścia naszego narodu, z którego tak naprawdę zbieramy się do dzisiaj. Jest to w istocie bardzo trudna dla nas rocznica, bardzo tragiczna dla wielu rodzin, których najbliżsi zostali zamordowani, tak jak polscy oficerowie w Katyniu, tak jak oficerowie Korpusu Ochrony Pogranicza, tak jak oficerowie polskiej policji pomordowani w Twerze, w Charkowie, w Miednoje, w wielu innych miejscach, którzy cierpieli gehennę nad Morzem Białym, w różnych miejscach na Syberii, którzy potem wraz z armią Andersa wracali po to, by Polskę odbudować, ale niestety których tragiczne losy często oznaczały to, że nigdy do ojczyzny nie mogli wrócić. Wielu z nich pozostało na zachodzie Europy, bo czy to do komunistycznej ojczyzny nie chcieli, czy nie mogli wracać, kiedy Polska była w sowieckiej strefie wpływów. Jest to więc bardzo tragiczna dla nas rocznica. Obok tego pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, także i siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku wyznacza ten czas gehenny drugiej wojny światowej, a dzisiejsza rocznica, osiemdziesiąta piąta rocznica siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozpoczyna dla Polaków ten czas Golgoty Wschodu, tak bardzo dla nas tragiczny. Dzisiaj to, co dzieje się za wschodnią polską granicą, rosyjska agresja na Ukrainę, przypomina tamten czas, zbrodnie, których Rosjanie dokonali na Ukrainie, choćby ta w Buczy, tak bardzo przypominające Ten tak zwany katyński model mordowania bezbronnych ludzi ze związanymi z tyłu rękami. O jakże to jest wszystko także dla nas Polaków znajome i to także jest powodem tego, że my tak doskonale rozumiemy to wielkie cierpienie i tą potrzebę niesienia pomocy naszym ukraińskim sąsiadom. Mamy nadzieję, że imperializm rosyjski nie zwycięży. Mamy nadzieję, że wspólnota Zachodu, do której dzisiaj należymy, stanie mężnie, odważnie i zdecydowanie, zatrzymując sowiecki imperializm, wspierając em, em, Ukraińców dzisiaj w obronie ich ojczyzny przed, przed rosyjską inwazją. Zawsze to podkreślam. Tak naprawdę to jest ten sam rosyjski imperializm i nieważne, bo historia jasno pokazuje, że czy to był imperializm carski rosyjski, czy to był imperializm sowiecki rosyjski, czy to jest dzisiaj imperializm putinowski rosyjski, to jest cały czas ten sam straszliwy potwór, to jest ten sam rosyjski model kolonializmu, panowania nad innymi narodami, zagarniania ich ziemi, zagarniania ich dóbr naturalnych, wyzyskiwania ich, wykorzystywania ich, niewolenia ich, narzucania swojej ideologii, e, narzucania tego, co oni nazywają ruskim mirem, a czego my nie chcemy. Mamy swoją kulturę, mamy swoją cywilizację, my mamy swoją religię, należymy do zachodniego, rzymskiego e, pnia kulturowego. E, stamtąd przyjęliśmy chrzest ponad tysiąc pięćdziesiąt lat temu i to jest nasz krąg kulturowy i dlatego zdecydowanie staliśmy i będziemy stali w obronie wszystkich tych, którzy właśnie bronią się przed rosyjską dominacją, bronią się przed narzucaniem im rosyjskich wzorców kulturowych, obcych im, które, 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 do, co do których nie mają ani tradycji, ani woli. To jest, my mamy swoją historię, mamy swoją kulturę, mamy swoją tradycję i przy niej pozostaniemy. Wierzę w to głęboko, także e, dzięki dzisiaj mądrej e, polityce umacniania bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, e, modernizacji polskiej armii, budowania systemu naszego bezpieczeństwa, a przede wszystkim przynależności do wielkiej wspólnoty Zachodu, której emanacją, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jest przede wszystkim Pakt Północnoatlantycki, czyli NATO, ale także nasza obecność w Unii Europejskiej. Szanowni Państwo, Ale ten moment teraz to jest dla nas tutaj w Polsce także i bardzo trudny czas w związku z bieżącymi wydarzeniami. Przed chwilą, jak Państwo widzieliście, rozmawiałem z harcerzami. Dziękowałem za to, że są tutaj dzisiaj ze mną w tym miejscu w Warszawie, pod tym bardzo ważnym pomnikiem. Ale przede wszystkim w istocie, można powiedzieć, zdałem druhnom i druhom raport z tego, co przekazał mi dzisiaj rano pan minister Jacek Siewiera, szef Bezpieczeństwa Biura Narodowego, szef, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, który w tej chwili znajduje się na terenach dotkniętych powodzią, który wczoraj do bardzo późnych godzin nocnych te tereny przemierzał, poczynając od Głuchołazów, a kończąc późną nocą w Nysie, gdzie, gdzie jeszcze miał spotkania, gdzie oglądał, jak wygląda sytuacja walki z powodzią, po to, żeby mi zraportować, przekazać wszystkie informacje, zapotrzebowania, to, jak wygląda sytuacja rzeczywiście tam na miejscu. Dzisiaj za moment dosłownie będę miał spotkanie Narodowej Rady Rozwoju z tą radą, która jest związana ze sprawami samorządu terytorialnego, w której zasiadają przedstawiciele samorządu terytorialnego, także samorządów terytorialnych z południowego zachodu Polski. Między innymi będzie rozmowa z panią, z panią burmistrz Kowarów, która, której, której miasto także zostało dotknięte tą powodzią. Będziemy dyskutowali o tym, jak wygląda sytuacja, jakie środki pomocy są tam w tej chwili potrzebne co do samej walki z powodzią, ale przede wszystkim już w tej chwili pochylamy się nad tym, jak rozwiązać problem straszliwych zniszczeń, do których doprowadziła ta powódź i jakie działania powinny zostać jak najszybciej podjęte, po pierwsze, żeby pomóc mieszkańcom tych terenów po powodzi, dostarczyć im te wszystkie artykuły, które są potrzebne do przetrwania w tej niezwykle trudnej sytuacji, ale po drugie, proszę Państwa, także jak przystąpić już do odbudowy tego regionu Polski. Niestety ten moment w roku jest bardzo trudny. Jeszcze mamy w tej chwili ładne dni. Mam nadzieję, że ta ładna, słoneczna pogoda, ciepła, bez kolejnych deszczy utrzyma się jak najdłużej, zwłaszcza na tych terenach. No bo przede wszystkim chodzi o to, żebyśmy no nie tylko zdołali posprzątać jak najszybciej te, te skutki powodzi, ale także żebyśmy zdoła, zdołali odsuszyć domy i inne budynki. Zbliża się okres prawdziwej jesieni.
która wiemy, jak w Polsce wygląda, to okres deszczy, to okres, w którym przyjdą przymrozki, to wreszcie zima, yy, która za kilka miesięcy na dobre zawita do Polski i to jest naprawdę bardzo trudny czas. Yy, tutaj goni nas praktycznie rzecz biorąc każdy dzień. Po to, by w jak największym stopniu się do tej zimy przygotować, żeby domy mogły być ogrzewane, żeby przywrócone, przywrócona została sprawność wszystkich instalacji. To jest um, ogromne zadanie na przyszłość i mam nadzieję, że wszyscy będziemy um, w realizacji tego zadania współdziałali. W tym najbliższym czasie mam nadzieję, że zbiornik Racibórz Dolny będzie wystarczający do tego, by powstrzymać tą falę powodzi, by fala powodzi w poważnym stopniu nie zagroziła wielkim miastom. Myślę o Opolu, myślę o Wrocławiu, by nie powtórzyła się w tych wielkich miastach sytuacja z dziewięćdziesiątego siódmego roku i byśmy mogli w związku z tym wszystkie siły skupić na pomocy tym obszarom, które, które w tak ogromnym stopniu zostały pomocą dotknie, po, powodzią dotknięte. Myślę tutaj o Kłodzku przede wszystkim, myślę o Bystrzycy Kłodzkiej, myślę właśnie o Głuchołazach, myślę o Kowarach, proszę Państwa, o samej Nysie, w której sytuacja jest tak w tej chwili tragiczna i dramatyczna. Apeluję do wszystkich rodaków o pomoc, o solidarność, o wsparcie. My w Kancelarii Prezydenta przygotowujemy w tej chwili transport wspólnie z Biurem Bezpieczeństwa Narodowego osiemnastu ton wody, różnych innych produktów, które są potrzebne tam do przetrwania i najszybciej jak to tylko możliwe. Mam nadzieję, że już jutro ten transport na, na te tereny dotknięte powodzią do, prawdopodobnie do, do, do Bystrzycy Kłodzkiej wyślemy. Będziemy się starali pomóc, udostępniamy także i nasz ośrodek w Wiśle, gdzie, gdzie jest możliwość przyjęcia dzieci, gdzie jest możliwość, mam nadzieję, uda nam się zorganizować także możliwość prowadzenia zajęć szkolnych, tak żeby tam w jakiejś miejscowości, gdzie, gdzie szkoła została zniszczona, uszkodzona, żeby uczniowie przynajmniej tymczasowo, korzystając z tego, z tego naszego lokum spokojnego, suchego, mogli przetrwać w czasie, kiedy, kiedy rodzice i służby porządkowe i wszyscy ludzie dobrej woli będą, będą się starali przywrócić w miarę możliwości normalne życie. Apeluję o tą pomoc do wszystkich w całej Polsce, zwłaszcza tam, gdzie, gdzie nie było tych wielkich opadów, gdzie są takie możliwości, żeby pomóc w jak największym zakresie do przedsiębiorców, do wszystkich ludzi dobrej woli, do ludzi, których, których stać na to, by, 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 by w różnej formule tej pomocy udzielić, aby, aby w miarę możliwości swoich tą pomoc rodakom przekazali. Pięknie pokazaliśmy, że potrafimy pomóc naszym sąsiadom z Ukrainy w czasie, kiedy to było potrzebne. Proszę, żebyśmy się teraz zmobilizowali do, także do tego, żeby pomóc naszym rodakom na południowym zachodzie Polski. Ta pomoc jest tam rzeczywiście ogromnie potrzebna. Wielu, wielu spośród tych ludzi straciło dorobek swojego życia, wielu z tych ludzi jest na krawędzi rozpaczy, czy wręcz w rozpaczy. Niektórzy nawet stracili swoich bliskich. Proszę gorąco o wsparcie, proszę o solidarność, proszę o, o zrozumienie, proszę o pomoc. Dziękuję wszystkim tym, którzy, którzy w takim trudzie pracują, nie śpią nocami. Dziękuję strażakom, dziękuję policjantom, dziękuję ratownikom, dziękuję żołnierzom, wszystkim tym, którzy działają. Mam nadzieję, że jak najszybciej zostaną posłane wojska inżynieryjne. Już rozmawialiśmy w tej sprawie z ministrem obrony narodowej. Wojska inżynieryjne są tam absolutnie koniecznie potrzebne. To jest ten dodatkowy asumpt rzeczywiście bardzo mocnych i sprawnych sił technicznych do tego, by przywracać możliwości normalnego funkcjonowania. Tam jest potrzebny w wielu miejscach ciężki sprzęt do tego, by poradzić sobie z tymi wszystkimi problemami. Musimy teraz działać w sposób bardzo zdecydowany. Ta pomoc jest ogromnie potrzebna. Ja udam się na te tereny, kiedy tylko zakończy się ten okres niebezpieczeństwa. Proszę Państwa, oczywistą sprawą jest, że obecność prezydenta zawsze angażuje służby. Konieczne jest zapewnienie prezydentowi bezpieczeństwa. To kwestia protokołów bezpieczeństwa, wszystkich obowiązków, które z tym są, z tym są związane. E, Oczywistą sprawą jest, że jeżeli będę tam obecny w tej chwili, kiedy trwa walka z powodzią, będzie to odciągało ratowników, będzie to odciągało ludzi, którzy mogą zająć się kwestią bezpieczeństwa mieszkańców, ratowania mienia i tak dalej, i tak dalej. Stąd obecność pana ministra Jacka Siewiery, bo oczywiście to nie wymaga aż takich względów bezpieczeństwa, jakie muszą być zapewnione prezydentowi Rzeczypospolitej. Ale wybieram się na te tereny dotknięte powodzią niezwłocznie tylko po tym, kiedy to stan niebezpieczeństwa bezpośredniego i bezpośredniej walki z samą powodzią się zakończy, kiedy rozpocznie się rzeczywiście już walka ze skutkami powodzi, czyli po prostu ten proces odbudowy, który będzie z całą pewnością jeszcze trudniejszy, jeszcze dłuższy i wymagający od nas jeszcze większego wysiłku, jeszcze większej systematyczności niż sama walka z żywiołem. Czeka nas bardzo trudny czas, wymaga to od nas naprawdę wielu sił i, i, i wielkiej mobilizacji i o tą mobilizację ogromnie proszę. Dziękuję bardzo.